Zapraszam Was dziś na wspaniałą wędrówkę, 2 godziny pieszo w stronę Zatoki Marmols. Wybieram się tam dlatego, że to jedna z niewielu dzikich plaż, jakie pozostały na Majorce. Po drodze oczywiście niespodzianki i będziemy starać się złowić coś fajnego. Nie wierzę, łowię sobie, łowię. Patrzę, wydaje mi się, że to kopyto. Buenos días. ¿Cómo va? ¿Pica? Nada. <laughs> Voy a Cala Marmols.
Ayer fue mejor.
¿Perdón?
Ayer fue mejor.
¿Sí?
Ayer picaba bastante, salí bastante.
Está el mar demasiado parado, ¿no?
Sí, está muy muerto. Acaba de levantarse un poquillo.
¿Cómo pesca? Con cebo.
Con gamba.
Con gamba. Suerte.
Gracias.
Gracias. Okej, zaczynamy wędrówkę. Przede mną 2 godziny marszu, ale zobaczycie, że naprawdę warto. Przepiękne miejsce, jedna z niewielu dzikich plaż, jakie pozostały na Majorce. Dlaczego tak jest? Ponieważ żeby tam dotrzeć, możemy iść 2 godzinki pieszo albo dostać się łodzią tylko i wyłącznie. Jest wprawdzie inna ścieżka, o połowie krótsza, ale przez prywatne finki, które trzeba po prostu zamówić pozwolenie, wtedy można próbować. Teraz zobaczcie na mapie, gdzie jesteśmy, a gdzie musimy się dostać. Słuchajcie, tutaj jest latarnia Ses Salines, a my idziemy aż tutaj, do zatoki Marmuru. Także niezły kawałek wyspy. Zobaczcie, cały dolny cypel do obejścia. Let's go!
I like the words. I like the attitude. I like everything about the way it sounded.
Właśnie odbył się pierwszy atak na winyl. Brakuje ogonka. Zobaczcie na ten i na ten. Także brakuje porządny kawałeczek. Był dobry bite, ale niestety nie w haczyk. Let's go.
Nie wierzę, łowię sobie, łowię. Patrzę, wydaje mi się, że to kopyto. Ale mówię, no jak to możliwe, <laughs> jakieś kopyto tutaj w ogóle to nie ma sensu. Zobaczcie, co tutaj leży. Nie wierzę, nie? Cała krowa. Po prostu, wow. Jestem w szoku, nie? No totalny szok. Podejrzewam, że wypadła z jakiegoś transportu morskiego, bo inaczej nie wiem, jak mogłaby się tu znaleźć. Jest już w rozkładzie maksymalnym. Masakra. Nie wierzę po prostu w to, co znalazłem. Zawsze jak jestem na Ses Salines, to coś znajduję. Albo rozbitą łódź, albo silnik od motorówki, a tym razem martwa krowa.
Say what?
Powiem wam, że widok nieprzyjemny. Jest już w totalnym rozpadzie. Nie śmierdzi, ale nie jest to przyjemne. Chyba trzeba będzie to zgłosić do jakichś służb, bo no nie wiem, czy powinno się to zgłaszać, czy nie, ale zgłoszę na pewno, po prostu dla czystego sumienia. Nie wiem, czy to może jakoś zanieczyszczać, czy nie, ale na pewno trzeba coś z tym zrobić. Nie wierzę. Martwa krowa, słuchajcie. Ja szukam ryb, a tu martwa krowa. Podejrzewam, że to był jakiś domek rybaków. Zobaczcie. Fajnie. Łypa. Ale bym się <clears throat> przewrócił. Przepiękne miejsca. Patrzę, czy nie ma rybek rzucających cień, ale nic nie widać. Lecimy dalej, bo jeszcze bardzo daleko do Marmols. A musicie zobaczyć dziś Marmols, koniecznie. Coraz wyżej. Także teraz trzeba będzie szukać miejscówek, do których da się zejść. Nie wszędzie się da zejść, ale we większość miejsc tak. Okej, postaram się dostać przez ten wąwóz na drugą stronę. Cala Marmols jest w tamtą stronę, jest ponad godzinę, a ja spróbuję zejść sobie tutaj na dół. Fajne miejsce na łowienie, duże skały. Dobra, schodzimy w dół. Zobaczcie, ścieżka nie jest ciekawa, ale myślę, że damy radę. Pierw nogi, w dół, pierw nogi, w górę pierw ręce. Trzeba uważać, bo jest wilgoć i skały mogą być śliskie po prostu. Najpierw wędka na dół. Niech zaczeka na mnie. Wtedy będzie bezpiecznie.
Okej. Jesteśmy o level niżej. A mój plan jest zejść tam na dół. Tam będzie super, żeby się ustawić do wędkowania. Widzicie, te mokre połacie są bardzo niebezpieczne. Po prostu tutaj jest przyczepność, ale tak nie zauważając, że jest mokro, można na szybko nadepnąć i lecimy w dół. Także trzeba uważać. Wspaniałe miejsce. Super półeczka. Okej, czas na pierwsze rzuty w pięknym wąwozie. Okej. Mamy pierwszego maluszka. Zobaczcie. Pisarz. Założyłem teraz winyl takiej marki Havato Lures. One mają fajny zapach. Skusił się pierwszy pisarzyk. Zaraz go wypuścimy. Szybki catch and release. Wraca do wody, słuchajcie. Odprowadzimy go. Adios. Okej. Mamy branko. Go. Let's go. Coś prażmowatego, bo wije, wali głową w dół. A nie, to duży pisarz. Proszę. Zobaczcie. Kolejny pisarzyk. Kawałeczek tity miałem ze sobą. Mówię, spróbujemy na titę. Także szybki catch and release i wypuszczamy. Piękny pisarz. Wracaj do wody. Łeb. Zobaczcie, jakie piękne miejscówki po drodze. Przepiękna zatoczka. Tutaj można by połowić któregoś dnia, ustawiając się tam na tych skałach na dole. Bardzo ciekawe miejsce, naprawdę. Totalnie schronione od wiatru. Jesteśmy już prawie pod Cala Marmols. Muszę obejść jeszcze ten szczyt i tam w dole jest piękna Cala Marmols. Zaraz tam będziemy schodzić z drugiej strony. Przepiękne miejsce, naprawdę. Zobaczcie, zejście nie jest w ogóle ciekawe, żeby dojść na Cala Marmols, ale naprawdę warto. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Ale przepiękna zatoka, naprawdę. Słuchajcie, przepięknie tu jest.
O, ktoś nas śledzi. Kurde. Come on. Come on. Nie wiem, czy to widzicie. No nie wierzę, miałem śledzenie. Fajne. Zobaczcie, plaża Marmols w całej okazałości. Od razu ze dwa rzuty, ale mięciutki piasek. Widać, że nie tupta tutaj żaden turysta. Może nie w takiej ilości jak na innych plażach. Let's go! Tak naprawdę to mam ochotę się wykąpać. <laughs> Jest około 20 stopni, woda ma 14. Mógł śmiało wbijać. Ale jestem głodny, także więc pierw zjem. Dobra, teraz czas na obiadek. Słuchajcie, w takim towarzystwie wszystko lepiej smakuje, a towarzystwo zerowe. Jest jeszcze jedna para tutaj, która właśnie się zmywa, bo w zasadzie jest już późno. Ludzie nie wytrzymują do tej pory. No a powrotnej drogi są 2 godziny, dlatego trzeba obliczyć czas, żeby noc nie dopadła. Ja mam latarkę ze sobą, także się nie martwię. Słuchajcie, być samemu na takiej plaży to naprawdę luksus, no ale trzeba trochę iść. Przepiękna plaża. Ja zajadam się tym pysznym spaghetti po całej trasie. Zobaczcie, jak tu jest ładnie. Nie ma to jak zjeść sobie spaghetti w tak pięknym miejscu. Plaża Cala Marmols. Naprawdę było warto tyle tuptać tutaj. Jest przepięknie. Niewiele takich dzikich miejsc pozostało na wyspie, ale jeszcze jednak są. Fajnie, że nie da się tutaj dotrzeć autem, dlatego jest tak czyściutko i tak fajnie. Nioro, nioro. Come on. Dawaj, nioro, nioro. Przynieś nam coś pięknego. Teraz poszedł daleko.
Teraz mi słońce ucieknie za klif. Wtedy się stanie troszkę chłodniej. Długa droga powrotna, a słońce już opada całkiem. Ale spoko, jest latarka, damy radę.